Cześć, witam z tej strony Niereformowalny. Jesteśmy ponownie w tym samym miejscu co ostatnio. Tutaj wchodziliśmy yy, przez otwarty ganek. Ale ostatnio, że obiekt jest niedaleko, że tak powiem, moich rewirów. Yy, kręciłem się tutaj rowerkiem i właśnie zauważyłem, że pojawiło się nowe wejście. Znaczy pojawiło się, no po prostu ktoś, ktoś temu pomógł, że tak powiem. Tutaj wtedy zaglądaliśmy do tych drzwi. Tutaj są zamknięte nadal, także nie ten, a tutaj są otwarte i tutaj się dzisiaj udamy. Czyli zrobimy sobie małą rewizytę, tylko w drugim jakby lokalu mieszkalnym. Najprawdopodobniej są tutaj trzy. No i mam nadzieję, że nikogo tutaj nie spotkamy. Tak, jak wyjechaliśmy ostatnio z tego obiektu, się zastanawiałem właśnie, czy, czy my aby byliśmy w każdym miejscu i w każdym pomieszczeniu. Tutaj widać jakieś stare zabawki. No nic, wejdziemy, zobaczymy, jak to tam się prezentuje. Obiekt chroniony przez firmę ochroniarską. Tak jak mam być szczery, to trochę słabo. No ale...
Niestety nie mam dzisiaj latarki. To najprawdopodobniej kiedyś była... Tu coś się dziwnego dzieje. To, no łazienka. To jest kibelek. Czyli najprawdopodobniej w budynku mamy trzy mieszkania. Co ciekawe, instalacja elektryczna, z tego co widzę, wygląda na dość nową. Pozostawiona lodówka. Kurde, ja z latarką chodzę. Fu. Masakra. No, to się nie chce otworzyć. Strach tego dotykać. Pozostałości po byłych mieszkańcach. Dość ładna kanapa w ładnym stanie. No i mówię, stare okna. Tutaj żyrandol jeszcze się uchował. Mówię, ciekawa rzecz, bo ta część domu... Siemanko. Ta część domu była do tej pory niedostępna. I na pewno jej żeśmy wtedy nie pominęli, bo to jest niemożliwe. Wrocław University of Technology. Tam jakiś plakacik się ostał. Tutaj drzwi przesuwne. O, mówię, dość. O, instalacja miedziana jeszcze nie powyrywana. Także chyba, chyba dość niedawno otwarte. Tutaj zamurowane i to jest taka ciekawostka. Tam jest dość nowa ściana postawiona między tymi lokalami mieszkalnymi, także podejrzewam, że podejrzewam, że tam jest jeszcze jedno mieszkanie, ale do tego dostępu nie ma, więc może po prostu wrócimy tutaj trzeci raz. Idziemy zobaczyć na poddasze.
Mam nadzieję, że mi nic tu nie spadnie na głowę. O! Fanty. Rękawice stare bokserskie. Spróchniałe schody. O, i mamy narty. Powiem dość nieciekawie. Nie powiem, bo nie czuję się tu zbyt pewnie. Znaczy chodzi o podłogę bardziej. Widać, że na pewno mieszkały tu kiedyś dzieci. To na bank. Paletki stare, mnóstwo wyposażenia. I tu jest jeszcze jeden pokoik, ale nic tu szczególnego na nim nie znajdziemy. Okna pootwierane, no. Demolka generalnie. Zobaczcie, ile tu jest, o, cymbałki. Ile tu jest fantów w ogóle. Dziecięce buty, choinka. To, co zdołam dojrzeć, to mówię, bo nie będę też tutaj się rozdrabniał. Tam jest chyba najprawdopodobniej przejście do dalszej części strychu, bo ktoś już próbował wyrywać to, ale ja się nie będę tutaj pchał. Podejrzewam, że rozwalanie dalszej części tego budynku, tego obiektu jest kwestią po prostu czasu. Aczkolwiek, no ten film będzie po prostu częścią drugą tego pierwszego. Myślałem, że tu nie wrócimy, ale najprawdopodobniej jeszcze wrócimy tutaj trzeci raz. Batman. Gra. Prawda i piękno. Masakra. Nic. Będziemy uciekać. Będziemy uciekać w kierunku dołu.
Zrobię jeszcze parę fotek na Instagrama. I kolejne. Oho, podjechał samochód. Podjechał samochód. Tylko teraz nie wiem, z której strony. Dobra. Ja się będę szybko ewakuował. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zerknę przez okno. No zdziwiłbym się, gdyby ktoś jakimś cudem dojrzał mnie tutaj. Chociaż jak się wchodzi do budynku, widnieje tabliczka obiekt chroniony. Także może być ciekawie. Dobra, porobię parę fotek i będę uciekał. Dzięki za obejrzenie tego filmu i pozdrawiam serdecznie. I zapraszam na kolejne moje urbexowe wypady.